Drodzy Państwo, teraz w programie Mosz Grajfka Zostań Gwiazdą poznajcie kolejną artystkę, Monika.
Cześć kochani, z tej strony Monika Konopka, mój pseudonim artystyczny Monia. Pochodzę z Rudy Śląskiej, co po niektórzy na pewno kojarzą mnie ze sceny śląskiej, jak i nie tylko. Jest mi bardzo miło poinformować, że zobaczymy się na ekranach telewizorów programu Mosz Grajfka Zostań Gwiazdą z moim singlem Mamy Siebie. Już teraz serdecznie Was zapraszam.
Uczyła się gry na skrzypcach, jest autorką tekstów, teraz także piosenkarką. Jak mówi, muzyka jest jej największą pasją. Swoich sił próbowała już w wielu konkursach. Pochodzi z Rudy Śląskiej i teraz przyszedł czas na nasz program. Poznajcie Monikę Konopkę. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa, cześć.
Jak się czujesz w naszym studiu? Mam nadzieję, że dobrze.
Bardzo dobrze, najchętniej bym nie wychodziła stąd.
Zanim porozmawiamy o twojej piosence, to muszę powiedzieć, że to nie jest twój debiut. Ty już masz na swoim koncie dosyć dużo.
Tak, to prawda. Numer, czyli singiel Mamy Siebie jest trzecim moim singlem, ale mam do niego największy sentyment. Jest moją taką perełką, takim dzieckiem muzycznym. Ale pozostałe takie debiuty, jak tutaj powiedziałaś, oczywiście, że tak. Jeden jest to singiel Serce wie, a drugi Mrok.
Czyli jednak nie jesteś laikiem, tak to określę, ale też pod kątem występów przed publicznością, no bo z tego, czego dowiedziałam się, to wystąpiłaś na stadionie dużym dosyć.
Tak, tak, to prawda. Wystąpiłam na Stadionie Narodowym. To było z okazji dziesięciolecia Stadionu Narodowego w Warszawie. Organizacja nazywała się Wielkie Granie. Zagrało aż 1000 muzyków, w tym ja, więc było to do mnie bardzo, ale to bardzo duże doświadczenie.
No.
Ogromnie miło wspominam.
Było dużo ludzi?
Tak, ponad 20 tysięcy.
Czyli bardzo dużo. Powiem ci, przed taką publicznością nogi na pewno ci drżały, przyznaj.
Także sporo. Delikatnie tak, ale czułam, że to jest moje miejsce, właściwe moje miejsce, bo powiem szczerze, że parę lat temu, wchodząc na rynek muzyczny, było moim marzeniem ogromnym wystąpić właśnie na Stadionie Narodowym i to się właśnie spełniło, więc nie do końca dowierzam do teraz.
Jako że jesteś z Rudy Śląskiej, to ja cię muszę wprost zapytać, czy ty, dziołszko, masz grajfka?
Mam grajfka.
<laughs> No właśnie. I zaraz się o tym przekonamy, ale teraz przejdźmy do piosenki. Czy ta piosenka jest ważna dla ciebie? No bo powiedziałaś, cały singiel jest jak najbardziej, ale dlaczego?
Przede wszystkim jest to utwór, do którego mam ogromny, ale to ogromny sentyment, jak do piosenki, tak i do obrazu, do teledysku. To jest utwór, który opowiada przede wszystkim o stronie dobra i zła.
I te dobro wygrywa. I to też gdzieś tam staram się przekazać swoim słuchaczom, swoim widzom przez obrazek tego, że jednak dobro zawsze wygrywa. Nie?
To ja trzymam mocno kciuki, naprawdę.
Bardzo dziękuję.
Zaraz, drodzy Państwo, będziecie mogli zobaczyć teledysk, usłyszeć Monikę Konopkę w piosence Mamy Siebie. Jeżeli będziecie pod wrażeniem jej piosenki i uważacie, że powinna pozostać w naszym programie, to zachęcam oczywiście do szybkiego działania. Proszę wysłać SMS pod numer 72068 o treści gwiazda.Monika. Wasze głosy są kluczowe, więc nie wahajcie się ani chwili. Trzymam mocno za Ciebie, Moniko, kciuki i powodzenia do dzieła.
Bardzo dziękuję.
Tuż za rogiem to samo niebo, dzień i noc sobą się mierzą, z okien widok nas. Te same szkice, te same cienie, skryte uśmiechy i skryte cele, prognozy nam brak. Żyjmy, jakby skończyć miał się za chwilę ten nasz mały świat. Ramię w ramię mocno, tak, dobrem dziś okryjmy nas. Bez podziału i barw, bez dystansu i walk. Ramię w ramię mocno, tak, dobrem dziś okryjmy nas. Tak niewiele trzeba nam. Te same serca w ludzkich istnieniach gubią w pośpiechu swoje marzenia, ślepo mierząc czas. W promieniach słońca i w swoich cieniach tracą niepewność w swoich spojrzeniach, oswajając strach. Żyjmy, jakby skończyć miał się za chwilę ten nasz mały świat. Ramię w ramię mocno, tak, dobrem dziś okryjmy nas. Bez podziału i barw, bez dystansu i walk. Ramię w ramię mocno, tak, dobrem dziś okryjmy nas. Tak niewiele trzeba nam.
Mamy siebie, nie na niby, żyjąc w tle. Zmienić to w końcu musimy. Ramię w ramię mocno, tak, dobrem dziś okryjmy nas. Bez podziału i barw, bez dystansu i walk. Ramię w ramię mocno, tak, dobrem dziś okryjmy nas. Tak niewiele trzeba nam. Zmienić to musimy w nas.
Kochani, a teraz mamy Monikę Konopkę. No i mamy tutaj piękny teledysk, na bogato w tym teledysku. Wszystko jest i
Dokładnie.
Złoto, złoto.
złoto, piękne suknie, makijaż, włos, piękna kobieta, piękne otoczenie, super zdjęcia.
Kreacje, kreacje.
I wszystko jest takie świetne, że gdzieś tam po drodze nie możemy się skupić na tym głosie.
Dokładnie. Ja nawet zauważyłem, na początku myślałem, że ona nie śpiewa po polsku. Tak jest też znowu wokal przetworzony, że dopiero trzeba się mocno wsłuchiwać, żeby zobaczyć, jaki jest tekst. I to, co powiedziałeś, oglądamy, bardziej widzimy niż zapamiętujemy.
Niż słuchamy.
Tak, ja bym powiedział, pewien pomysł jest, rzeczywiście, Moniko, jest pewien pomysł, natomiast bardziej bądź w tym, co robisz, bo wtedy to będzie bardziej naturalne i sami przyznacie, że o to nam chyba chodzi i telewidzom sądzę także, żeby to było prawdziwe, jak najbardziej prawdziwe, tak?
Dokładnie. Dokładnie, tylko znowu mamy to samo, że to jest wideo, jest to teledysk i jakby w twarzy jest pewne podobieństwo od początku do końca. Twarz też wyraża i w oczach widać dokładnie, co się śpiewa, więc to na to bym jeszcze zwrócił większą uwagę.
Ale jest potencjał, przyznacie, jest
Tak jest.
Potencjał jest bardzo wielki, no.
potencjał jest.
Oczywiście trzymamy kciuki za Monikę.
Trzymamy kciuki, kreacje są dobre.
I życzymy powodzenia.
Tak jest.